Wydawnictwo Spic przedstawia.
Roman Paszke. Ptaki oceanów.
Czyta Marek Kondrat.
Zaczynam nieśmiało. Na środku Oceanu Południowego, gdzieś poniżej 45 równoleżnika. Nieśmiało z dwóch powodów. Po pierwsze, mam zbyt wielki szacunek dla słowa pisanego. Po drugie, śmierdzi standardem. Każdy, kto gdzieś popłynie, wejdzie, przejedzie, czy dobrze spadnie, musi napisać książkę. A także musi odsłonić kawałek siebie i swoje spojrzenie na tych, z którymi to robi. Kazimierz Brandys w liście do Magdy Dygat napisał: Pisanie to w 50% cierpliwość, a reszta zależy od Pana Boga. Z drugiej strony jednak każda taka historia jest doświadczeniem nabytym dzięki komuś innemu, a także pewnego rodzaju mobilizacją w realizacji własnych marzeń. Pocieszam się też, że jest to subiektywne spojrzenie, spojrzenie moimi oczami i mam nadzieję, nie zawsze zgodne z prawdą. A jeżeli tak, to może jest fikcją. Traktuję to jako opowiadanie sennych marzeń, do których tylko czasami wkraczała rzeczywistość. Dawno, dawno temu. Dawno temu, kiedy jeszcze pracowałem w remontówce, każde wejście na remontowany statek wiązało się z niepokojem innego świata, który zjawiał się nagle pomiędzy dokami i ludźmi w szarych kombinezonach. Kolory oceanów i mórz południowych Jacka Londona mieszały się z romantyczną szarością stoczni. Odrapane, zardzewiałe burty, egzotyczne zapachy zmieszane z barwami starej farby, olejów silnikowych i czegoś nieokreślonego, co powtarzało się na każdym statku. Później wiedziałem, że to coś to był zapach dżungli południowoamerykańskiej z dorzecza Amazonki lub portów w Afryce, czy też bardziej cywilizowanie portów zachodniej Europy. Jedynym rzeczywistym mostem statku z lądem były cumy, z daleka wyglądające jak pajęczyna i chwiejące się często powiązanymi linami trap, po którym nie bez obawy można było wspiąć się na pokład, często 2 lub 3 piętra nad lustrem wody. Zawsze, kiedy wpływaliśmy na ukochanym Radewindzie do Gdańska, a było to, jak wspomniałem, bardzo dawno temu, czułem, że bez zapachów portu nie mógłbym żyć. Statki oglądane z wody kanału portowego wyglądały inaczej niż z lądu. Brakowało widoku trapu i cum, które wiązały, lecz tylko na chwilę przygodę z codziennością lądu.
Rzeczywistość, którą poznałem później, pracując w stoczni, nie mogła zmienić mojego miejsca w tym wszystkim. Proza dnia remontówki to zaoliwiony kombinezon, podwójne dno statku, silniki główne, pomocnicze i często niekonwencjonalne problemy do rozwiązania. Statki, które wyglądały jak okaleczone i wydawało się, że już nic nie jest w stanie doprowadzić ich do stanu, w którym mogłyby pracować na morzu. Silniki ogołocone z tłoków, tulei cylindrowych, korbowodów i setek innych detali. Pootwierane pokłady, spod których widać było iskry spawania i ładownie. Czeluści statków opróżnione z ładunku miewały różne zapachy. Drobnica, zboża, rudy, węgiel, fosfaty pozostawiały ślady na dnie ładowni i jej ścianach. Schodzenie do ładowni lub do zbiorników tankowców było zawsze niewiadomą. Maleńka drabinka prowadziła do czeluści wielopiętrowego budynku, do jakiego można było porównać objętość ładowni. Ta proza dnia to była też mała przygoda. Zawsze inna, mimo dziesiątek podobnych statków. Zawsze, kiedy wchodziłem do podwójnego dna statku, czułem podświadomie obawę, czy powrotna droga, czy właz wyjściowy. Jednym słowem, czułem się tak jak każdy w ciasnym, ciemnym labiryncie. Brunatna maź na dnie zbiorników utrudniała poruszanie się. Jeszcze przed wejściem miało się ochotę wyjść. Jack London to też była przygoda. Jego jacht Razzle Dazzle, Alaska, poszukiwacze złota, Klondike, ślina z trzaskiem zamarzająca w powietrzu i miejsce na miłość. Prawdziwe niedźwiedzie mięso. Nawet dorosły pozostałem w marzeniach chłopakiem poszukującym spełnienia w takich przygodach. Nigdy nie byłem stałym odbiorcą sztuki, ale niektóre obrazy z Luwru i te z ekranu, pobudzające wrażliwość, zostawiły trwałą myśl o ludzkiej ułomności, jaką ja szczególnie posiadam. Pasja życia Vincent Minnellego z moim Grekiem Zorbą, Antonym Quinnem, to też jakiś mały przełom w życiu. W życiu, w którym nie zawsze dokonujemy właściwych wyborów i doświadczenie uczy, że doświadczenie nie chroni nas przed błędami, jakie popełniamy. W żeglarstwie popełnia się ich wiele, a podczas regat widać to najwyraźniej. Różnica pomiędzy pierwszym na mecie a ostatnim to suma popełnionych błędów przez tego ostatniego, co wcale nie znaczy, że ten pierwszy ich nie zrobił. Ranewid to piękny, smukły, mahoniowy kadłub z drewnianym masztem, z lekko zakrzywionym topem. Wtedy był to maszt najwyższy w basenie jachtowym w Gdyni. Niewielki kokpit wyłożony blachą miedzianą i wygięty w łuk rumpel, którego trzymanie w dłoniach, sterowanie to była najfajniejsza rzecz na świecie.
Półokrągła nadbudówka z klasycznym skylightem, z prawdziwymi miedzianymi prętami. Bawełniane żagle na tle pojawiających się drakonowych były pięknym anachronizmem żeglarstwa regatowego minionej epoki. Długie nawisy, dziobowy i rufowy po wielu latach odkształciły pokład. Dziób wyciągnięty przez sztag podniesiony był do góry. Pod masztem pokład opadał na dół i dalej podnosił się do góry przy baksztagach na wysokości steru. Rufowy nawis opadał dość mocno na dół i tak pofalowany Ranewid ze swoją niską, wolną burtą wyglądał jak wąż. Obcinanie co kilka miesięcy butwiejącej rufy pomagało w żegludze na wiatr i tylko trochę zmieniało rasową sylwetkę. Stary kształt rufy, klasycznie zaokrąglony, był równie ważnym atutem piękna, jak podobnie nazywana tylna część kobiecej sylwetki, bez której to kobieta nie byłaby kobietą. Oprócz normalnego żeglowania, stałym motywem na pokładzie tego jachtu były wciąż pracujące pompy, których wydajność na początku sezonu była niewystarczająca. Zanim klepki poszycia nasiąknęły wodą, mijało zazwyczaj kilka dni. Później mijało kilka spokojnych tygodni, podczas których pompy nadążały z wylewaniem wody. Końcówka sezonu przebiegała podobnie jak początek. Przez poluzowane od pracy na fali klepki poszycia prześwitywało słońce. Musiały pomagać wiadra. Zalewaliśmy szpary pomiędzy klepkami pokładu świecą, którą po kilkunastu falach przelewających się przez pokład wypłukiwało i tak cały sezon. Potem kolejna wiosna pełna optymizmu i zapału mijała, a my pełni ufności, że po tym remoncie jacht będzie szczelny jak batyskaf. Wodowaliśmy kadłub po pracach wiosennych jak nowy i dalej to samo. Na szczęście rejsy tracą praojców, czyli do Jastarni, a także regaty po Zatoce Gdańskiej lub nocne do Władysławowa, nie oddalały nas zbytnio od brzegu. Zawsze mieliśmy poczucie bezpieczeństwa. Na regaty pełnomorskie do Oland, Sodra, Grunt, pod Szwecję lub Mistrzostwa Polski do Świnoujścia Radewid już nie pływał. Za daleko. Był najpiękniejszym jachtem na świecie i takim pozostał w mojej pamięci. A jego ołowiany balast został później i częścią nowego jachtu, który zostawił równie trwały ślad i kształtował mój żeglarski byt. Po latach, kiedy byłem już w stanie uratować Ranewida, zostały z niego tylko pordzewiałe części wręgów i kawałek poszycia kadłuba. Zostało też kilka zdjęć tego niezwykłego jachtu.
Wydawnictwo Spic przedstawiło pierwszy odcinek powieści Romana Paszke Ptaki Oceanów. Czytał Marek Kondrat.